Święty Maksymilianie, módl się za nami. To jest, to jest wyjątkowa sytuacja. Wypuszczacie tutaj na pierwszą linię świętego Maksymiliana po to, żeby zbierał cięgi od ignorantów i idiotów z lewej strony tej sali. Idiotów w znaczeniu, że tak powiem, średniowiecznym, prawda? Idiota, czy nieświadomy ignorant. Ale budujecie kolejny paśnik dla cwaniaków. Ja do tej listy, która tu już została sformułowana, dodam jeszcze NAWę, Narodową Agencję Wymiany Akademickiej. To za premiera ministra Gowina to stworzono, prawda, taką studzienkę, z której można czerpać studnię miodu. Więc proszę pana, panie ministrze, o kompletną listę instytucji, które w swojej misji mają popularyzowanie języka polskiego jako języka obcego, języka poza granicami Rzeczypospolitej i na jej terenie. I proszę o wskazanie specyfikacji, co takiego nadzwyczajnego będzie w tym instytucie, który próbujecie zbudować za spore pieniądze w sytuacji, w której nie potraficie obronić polskich szkół na Litwie.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję. Panie pośle, czas minął. Pani poseł Krystyna Szumilas, Koalicja Obywatelska. Panie pośle, proszę nie nadużywać. Pani poseł Krystyna Szumilas, Koalicja.